Hej, witajcie na moim kanale, tutaj Gabriel Hyodo. Dzisiaj pokażę wam przepis na Nama Chocoreto, moje ulubione czekoladki, które są bardzo łatwe do przyrządzenia i co najlepsze, potrzebne są tylko trzy składniki. Całość przygotowania potrwa około czterdzieści minut, więc przechodzimy do przepisu. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt gramów czekolady sześćdziesiąt cztery procent kakao. Jeśli ktoś woli bardziej gorzkie, to oczywiście ten procent kakao może być wyższy. Moim zdaniem optymalne jest właśnie sześćdziesiąt cztery procent. Do tego sto dwadzieścia mililitrów śmietanki trzydziestki i trzydzieści gramów masła. Czekoladę kroimy na drobne wiórki. Jest to bardzo ważne, żeby nie pozostawiać większych kawałków czekolady, ponieważ w następnym kroku może nam się dobrze nie roztopić, pozostawiając grudki. I wyglądającą niemal jak proszek kakao czekoladę wsypujemy do miski. Do garnka wlewamy śmietankę i masło. Całość podgrzewamy, ciągle mieszając. Jak masło nam się roztopi, czekamy, aż wszystko delikatnie zacznie bulgotać od ciepła i od razu wyłączamy i wlewamy całość do miski z czekoladą. Śmietanka z masłem przez swoją wysoką temperaturę spokojnie powinna rozpuścić czekoladę i w rezultacie otrzymamy naszą masę. Teraz już tylko pozostało wlać masę do naszych foremek. Ja będę wlewać do silikonowych foremek oraz do takiego pojemnika na kostki lodu. Jeśli takich nie macie, to zwykłą tortownicę prostokątną wyścielcie papierem do pieczenia i wlejcie masę. Później wystarczy, że pokroicie czekoladki w kostki. Takie przygotowane foremki wsadzamy do zamrażalki na około trzydzieści czterdzieści minut. Teraz już ostatni krok, wyciąganie czekoladek. Nie jest to łatwe zadanie, ale z silikonowej foremki wychodzi całkiem sprawnie. Z pojemnika na kostki lodu wystarczyło nożem naokoło oddzielić czekoladę od ścianek i również elegancko wychodziły czekoladki. Na koniec możemy posypać czekoladki kakałem. I gotowe. Sami zobaczcie. Czekoladki rozpływają się w ustach. Smacznego!